Gigantyczne wypływy Ethera z giełdy Coinbase po bardzo pozytywnych informacjach od Wizy, dlaczego kwiecień może być dla Bitcoina bardzo ciekawym miesiącem oraz dlaczego hossa na kryptowalutach być może dopiero się rozpoczyna. Cześć, z tej strony Piotr, witam Ciebie serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj poruszymy kilka bardzo ważnych tematów. Dlaczego? Przede wszystkim cena Bitcoina walczy o przebicie bardzo ważnego poziomu, o którym dzisiaj koniecznie musimy porozmawiać, ponieważ jeżeli ten poziom zostanie przebity, bardzo prawdopodobne, że w bardzo krótkim okresie czasu będziemy testować poprzednie ATH. Dodatkowo także sprawdzimy sezonowość Bitcoina i czego ewentualnie oczekiwać po jego wynikach w kwietniu oraz oczywiście sprawdzimy ogólną sytuację na rynku, także na blockchainie oraz przepływy Ethera, ponieważ tutaj po informacjach od Wizy mamy bardzo duże wypływy Ethera z giełdy Coinbase i porozmawiamy o tym, co to może oznaczać dla samego Ethereum. Do tego informacje ze świata, ostrzeżenie przed skamami oraz kilka innych ciekawych informacji, także koniecznie, koniecznie zostań dzisiaj do końca. Natomiast jeżeli na tym kanale jesteś po raz pierwszy, rozmawiamy tutaj właśnie o kryptowalutach, o pieniądzach, więc jeżeli te tematy Ciebie interesują, chciałbyś być na bieżąco z wszystkimi informacjami właśnie z tego rynku, kliknij teraz subskrypcję, zostaw także dzwoneczek, tak aby YouTube mógł Ciebie poinformować o najnowszych wideo. Pamiętaj jednak, nie są to porady inwestycyjne, wszystko co zobaczysz w tym materiale są to moje osobiste, subiektywne przemyślenia na temat rynku kryptowalut, więc jeżeli to akceptujesz i tylko jeżeli to akceptujesz, łapa w górę i lecimy z tematem. Zanim przejdziemy do sprawdzenia, kto zgarnia dzisiaj książeczkę Standard Bitcoina, szybki look na CoinGecko. I mamy Bitcoina w okolicach 58 tysięcy dolarów. Ether wybił się ponad 1800 dolarów. Binance Coin także walczy o ponowny powrót ponad 300 dolarów. I ogólnie, jeżeli spojrzymy na rynek, dzisiaj zdecydowanie widzimy wiele altcoinów, które radzą sobie naprawdę bardzo, bardzo dobrze, więc można powiedzieć, że altcoin season cały czas nam się rozkręca. Oczywiście o altcoin season powiemy także nieco więcej, kiedy przejdziemy do wykresów. Natomiast jeżeli spojrzymy na dzisiejszych przegranych, to oprócz tych, które pompowały ostatnio, jak chociażby BitMax Token, który jak wiecie w ostatnim czasie poszedł bardzo grubo, ponieważ mamy tutaj rajd rzędu około 30-40x w bardzo krótkim okresie czasu, mamy dzisiaj 20% korektę. Natomiast naprawdę trudno dzisiaj szukać jakichś większych spadków na rynku kryptowalut, także być może jest to moment, aby część zysków pomyśleć, aby zrealizować lub ewentualnie zrobić jakieś małe flipy na altcoinach, o czym także dzisiaj porozmawiałem, ponieważ pokażę Wam, jak to u mnie wyglądało w ostatnim czasie. Przejdźmy do sprawdzenia, kto dzisiaj zgarnia książeczkę Standard Bitcoina. Jak co tydzień na początku każdego nowego tygodnia sprawdzamy, ile mieliśmy materiałów w poprzednim tygodniu. Mieliśmy raz, dwa, trzy, cztery, więc wchodzimy tutaj, wybieramy liczbę od 1 do 4, sprawdzamy, która to liczba, liczba 2, więc jest to raz, dwa, jest to ten materiał. Kopiujemy link tego wideo, wrzucamy go do naszej maszyny sprawdzającej, filtrujemy podwójne komentarze i sprawdzamy najpierw, ile łącznie mamy komentarzy pod tym wideo. 300, 400, 500, 600, 700, 800, 806. Za wszystkie komentarze serdecznie dziękuję. Sprawdzamy natomiast dzisiaj, kto dzisiaj zgarnie tą oto książeczkę za free. Jest to Rybak. To co? Rozkręcamy ten altcoin season? Prawdopodobnie tak, Rybak. Gratulacje, książeczka leci do Ciebie. Oczywiście odezwij się do mnie zarówno na Facebooku, jak i na Instagramie, po to prosto, aby dogadać szczegóły wysyłki tego oto złotego towaru do Ciebie. Natomiast jeżeli chciałbyś brać udział w takiej zabawie, zachęcam Cię do tego, abyś był aktywnym widzem tego kanału, czyli dawaj znać w komentarzach, co Ty myślisz na temat materiałów, które tutaj się pojawiają. Za wszystkie komentarze jeszcze raz dziękuję, a teraz lecimy dalej. Zanim przejdziemy do analizy wykresów, szybkie, bardzo ważne ostrzeżenie przed skamami. Bardzo często piszecie mi, że ponownie ktoś na YouTubie w komentarzach podszywa się pode mnie i uznałem, że będę musiał o tym wspominać nieco częściej. Dlaczego? Ponieważ cały czas na tym kanale pojawiają się nowe osoby i niestety okazuje się, że niektórzy dają się na to nabierać, więc zawsze moja rada numer jeden: sprawdź, z jakim kanałem masz do czynienia. Odpalasz sobie kanał i sprawdź po prostu, czy to faktycznie jestem ja. Ja ci od razu mogę z góry powiedzieć, że ja nigdy do ciebie nie napiszę ani w komentarzach, ani w wiadomości prywatnej, żebyś wysyłał dla mnie jakiekolwiek środki, jakiekolwiek kryptowaluty. Mam nadzieję, że tutaj jest jasność. To jednak jeżeli wejdziecie sobie na takie konta, zobaczycie, że są to konta fejkowe i nic tutaj faktycznie się nie znajduje, więc zawsze przede wszystkim to dla siebie weryfikujcie. Dodatkowo także mamy takie ciekawostki, także w języku angielskim, jak i polskim, gdzie ktoś pisze tutaj cudowną historię, jak to kryptowaluty zmieniły jego życie i podpina się pod to milion osób, które także to potwierdzają. Mamy tu język angielski, jednak poniżej zauważcie 64 łapy w górę, do tego jeszcze rozwiniemy dodatkowe komentarze i także mamy jakiś Alonso McManus, który także świetnie rozmawia w języku polskim, więc także tutaj powinna Wam się żaróweczka cały czas zapalać. A dlaczego będę o tym przypominał częściej? Ponieważ okazuje się, że te adresy, które są używane przez tych skamerów, faktycznie jest na nich ruch. I zauważcie, ktoś kiedyś wysłał tutaj 6 eterów, niedawno ktoś wysłał 0,3 etera, więc faktycznie, co prawda niewiele osób, ale wciąż niektóre osoby na to się nabierają, więc koniecznie, koniecznie naprawdę tutaj uważajcie, jak tylko można. Dodatkowo skamerzy także pojawiają się na Facebooku, na Instagramie, którzy to zakładają fejkowe konta nie tylko osób prywatnych, ale także różnych firm, jak chociażby ostatnio rozmawialiśmy o Yield Up. I tutaj możecie zauważyć jeden z takich komentarzy, który jest rozsyłany nowym osobom, które właśnie polajkowały prawdziwy fanpage Yield Up. Tworzą oczywiście wtedy drugi taki fanpage i wysyłają do ciebie informację, że coś tam wygrałeś, następnie żądają od ciebie najpierw wpłaty pewnych środków. Naprawdę myślę, na tym etapie powinna się zapalać duża czerwona lampa, aby uniknąć utraty naszych kryptowalut. Więc proszę Was, bądźcie na to bardzo uczuleni, bo będą się pojawiać skamerzy, które będą udawać osoby prywatne, będą udawać firmy, będą udawać giełdy, które będą próbować wyłudzić od Was kryptowaluty. Dokładnie taka sama sytuacja miała miejsce w roku 2017, kiedy byliśmy na hossie. Wtedy im się to po części udawało, dzisiaj znowu się udaje, jednak mam nadzieję, że ta społeczność razem tutaj po prostu jakoś sobie z tym poradzimy. I pomimo tego, że ja tutaj cały czas te konta banuję, to tak czy siak te konta wracają jak bumerang, ponieważ cały czas to prawdopodobnie bot wysyła te zapytania, wysyła te prośby i cały czas nowe konta są tworzone. Więc właściwie można powiedzieć, że jest to walka z wiatrakami i zostaje tutaj tylko świadomość takiego zagrożenia. Przejdźmy jednak do wykresu Bitcoina, ponieważ tutaj naprawdę dzieje się bardzo dużo i na to wygląda, że dużo dobrego. Przede wszystkim, tak jak ostatnio rozmawialiśmy, odbiliśmy się od tego bardzo ważnego poziomu i nie potwierdziliśmy tego wybicia ponad to wsparcie, więc jest to bardzo mocny, pozytywny znak. Następnie, jeżeli zejdziemy na interwał 4 godziny, to zauważycie, że dzisiaj Bitcoin naprawdę jest w bardzo ważnym momencie. Zauważcie, mamy tutaj jeden opór, mamy tutaj 2, 3, tutaj mamy 4, 5 i na obecną chwilę szósty raz i Bitcoin nie daje rady, aby przebić ten poziom. Jednak zauważa się bardzo często na rynku kryptowalut i nie tylko, także na Forexie, że czym więcej razy uderzamy w jakiś poziom, tym prawdopodobieństwo przebicia tego poziomu jest coraz, coraz większe. Bardzo podobna sytuacja miała miejsce w roku 2018. Cofnijmy się tutaj może na wykresie Bitcoina. Zauważcie, tutaj pęka bańka w roku 2017, 20 tysięcy dolarów i następnie mamy wielokrotnie przetestowanie tego oto tutaj poziomu w okolicach 6 tysięcy dolarów. Mamy raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, aż w końcu ten poziom pęka. Następnie rok 2019 mamy tak zwaną bańkę chińską i zauważcie, także bardzo podobna sytuacja, tworzy nam się tutaj dno, raz, dwa, trzy, 4, 5, 6 i następnie ten poziom pęka. Natomiast dzisiaj pamiętajmy, że jesteśmy w hossie, więc te poziomy dzisiaj są nie wsparciami, a oporami na rynku Bitcoina. Dlatego też tutaj tworzy nam się oczywiście opór, jednak tutaj mamy wsparcie w postaci coraz to wyższych dołków. I to jest tak zwany trójkąt zwyżkujący, który także jest z punktu widzenia analizy technicznej formacją na potencjalne dalsze wzrosty. Jednak oczywiście cały czas tutaj cena jeszcze można nam trochę potańczyć, zanim oczywiście dowiemy się, w którym kierunku cena Bitcoina się wybije. To jednak patrząc na analizę techniczną, zdecydowanie większe prawdopodobieństwo jest tego, że pójdziemy tutaj w górę. I do tego, jeżeli przejdziemy do danych z blockchaina, także nam one potwierdzają, że jednak Bitcoin ma szansę jeszcze tutaj urosnąć. Natomiast jeżeli przejdziemy do wykresu na Binance Futures, ponieważ tutaj cały czas postanowiłem, że będę z wami się dzielił tym, co ja tutaj także robię, możemy coś zauważyć naprawdę ciekawego na interwale jednodniowym. I zauważcie, że mamy tutaj bardzo duże W. Jeżeli faktycznie te podwójne dno, które tutaj widzimy, miałoby nam się tutaj sprawdzić, kolejny target potencjalny po wybiciu ponad poprzednie ATH może nam sugerować ceny w okolicach 75 tysięcy dolarów za jednego bitcoina podczas tego ruchu, w którym teraz się znajdujemy. Póki co jednak zauważcie, że ten trójkąt, który obserwowaliśmy już przez dłuższy czas, mamy tutaj piękne wybicie, następnie wręcz klasyczny retest i zaczynamy kolejny ruch w dół. To jednak, tak jak widzieliśmy na wykresie na TradingView, póki co blokuje tutaj nas ten poziom w okolicach 58 200-300 Dolarów. Więc jak na razie, ok, wszystko wygląda dobrze dla Bitcoina. Mamy wybicie z tego trójkąta, jest to pozytywne, mamy retest, więc póki co także z tej perspektywy dla Bitcoina wszystko wygląda całkiem dobrze. Jeżeli chodzi o moje pozycje, na obecną chwilę na Bitcoinie nic nie zajmowałem, natomiast zagrałem tutaj dwie pozycje na altcoinach dzisiaj. Mamy pozycję na Iconie i na Zillice. Na Iconie zagrałem shorta, na Zillice zagrałem longa, ponieważ tutaj mamy swojego rodzaju dywergencje, które pojawiły się. A jak wiecie, jeżeli chodzi o dywergencje, są to jeden z moich ulubionych sygnałów na to, że cena może się po prostu zawrócić. I tak chociażby w przypadku Icona, zauważcie, mamy tu interwał 4 godziny, ale także będzie to dużo bardziej wyraźne na interwale dwugodzinnym. Zauważcie, mamy ruch ceny w górę, następnie nasz indykator momentum, czyli MACD, wskazuje nam ruch w dół, tak samo Awesome Oscillator, czyli mamy tutaj tak zwaną dywergencję, czyli prawdopodobieństwo tutaj zawrócenia się ceny jest bardzo duże. Ja z tego korzystam nie tylko dlatego, aby otwierać sobie tu jakieś pozycje na Binance Futures, natomiast także używam tego przede wszystkim do flipowania moich altcoinów, czym z wami się za chwilę także podzielę. Natomiast jeżeli interesuje Was Binance Futures i chcielibyście wiedzieć, w jaki sposób do tego podejść i w jaki sposób tego w ogóle narzędzia używać, tutaj teraz nagrałem dla Was materiał, obejrzyjcie go sobie później, ponieważ znajdziecie tam wszystko od A do Z. Na wykresie dominacji altcoinów praktycznie bez zmian. Cały czas mamy dużo pozytywnych sygnałów, że altcoiny nabierają coraz bardziej na mocy. Przede wszystkim spójrzcie tutaj u dołu na wolumen. Jak wygląda zainteresowanie kupnem altcoinów? Jest po prostu gigantyczne i dzisiaj widzimy, jesteśmy tutaj coraz bliżej do przebicia tego tutaj trendu spadkowego i tym samym wybicia z tego trójkąta, który nam się tutaj stworzył właśnie w tym miejscu. To jednak jeżeli zejdziemy na interwał jednodniowy, także tworzy nam się tutaj, zauważcie, swojego rodzaju trójkąt zwyżkujący, który także, jak już wiecie, podobnie wygląda sytuacja Bitcoina, jest także formacją na potencjalne dalsze wzrosty i teraz właśnie ponownie walczymy z tym tutaj punktem. To jednak oczywiście nie jest powiedziane, że za chwilę altcoiny wystrzelą to the moon, to jednak dzisiaj już widzimy, że zwłaszcza te duże market capy radzą sobie naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Dzisiaj także koniecznie musimy poruszyć temat Ethera, ponieważ tutaj także tworzy nam się oczywiście podwójne dno, czyli duża litera W, która także z punktu widzenia analizy technicznej jest bardzo pozytywnym znakiem, jednak tutaj będzie warunkiem przebicie tutaj tego neckline'u, tutaj w okolicach 1950 dolarów za sztukę. Póki co jednak na Etherze wszystko wygląda dobrze, a kiedy przejdziemy do informacji, które dzisiaj są oczywiście bardzo pozytywne dla Ethera, zrozumiecie, dlaczego prawdopodobieństwo tutaj kolejnych ruchów w górę jest naprawdę bardzo, ale to bardzo duże. Jednak o co chodzi z tym flipowaniem altcoinów? Na tym kanale bardzo często dzielę się z wami tym, że jednym ze sposobów, dla mnie przynajmniej, na to, aby zwiększyć moją pozycję na Bitcoinie, jest właśnie używanie moich altcoinów, ano do tego, aby tego Bitcoina mieć nieco, nieco więcej. I tak chociażby jak w przypadku tutaj Icona, jak możecie zauważyć, robię tutaj bardzo często. Mamy tutaj dane od lutego i zauważcie, jest tutaj sprzedaż za 2700 satoshi, następnie kupno za 2600, sprzedaż za 3200, 3700 i odkupienie następnie za 2900. I tak lecimy cały czas, czyli sprzedajemy Wyżej, odkupujemy niżej, sprzedajemy wyżej, odkupujemy niżej, sprzedajemy wyżej, odkupujemy niżej i ponownie sprzedaż, odkupienie. I dzisiaj ponownie sprzedałem część swoich ikonów właśnie po to, aby po prostu tutaj zwiększyć swoją pozycję na Bitcoinie. I teraz oczywiście ustawiłem poziom zakupu, aby ikona odkupić taniej. I w ten sposób, flipując powiedzmy w tym wypadku około 1000 ikonów, za każdym razem odkupuję 1000 ikonów taniej, a ta różnica, która mi zostaje w Bitcoinie, po prostu jest to mój Bitcoin, który jest tutaj zarobiony. Jednak pytanie jest, w jakich momentach ja decyduję się, aby po prostu takie altcoiny dla siebie flipować. Oczywiście tylko i wyłącznie w takich momentach, jak możecie zauważyć na wykresie, czyli bardzo duże i dynamiczne ruchy w górę. Do tego następnie szukam dywergencji, o której właśnie przed chwilą rozmawialiśmy. Zarówno tutaj na wolumenie, tak samo jak na MACD, mieliśmy tutaj wskazania na potencjalną nawrotkę kierunku ceny. I tutaj oczywiście mówimy o nieco mniejszych interwałach, dlatego też nie ustawiam swojego odkupienia nie wiadomo gdzie, jednak kolejne 7, 8, 12, 13% dla mnie tutaj zawsze jest ok. Więc kiedy rano wstajesz i widzisz, że jedna z twoich kryptowalut robi 30, 40, 50, 70, 80%, być może warto wziąć 5-10% tego portfela i spróbować ewentualnie takiego flipa zrobić. Oczywiście nie jest to porada inwestycyjna, ponieważ może się wydarzyć, że takiego flipa zrobicie, a cena oczywiście pójdzie w górę. Dlatego tutaj mówię cały czas o tylko i wyłącznie części swojego portfela. W ten sposób małymi kroczkami oczywiście możecie powiększać swoje portfolio i dzięki temu mieć więcej satoshi na swoim portfelu. A moim zdaniem to powinno być jednym z celów na rynku kryptowalut, aby zwiększać swoją pozycję w Bitcoinie. Przejdźmy do danych historycznych Bitcoina, ponieważ wczoraj na Twitterze podzieliłem się bardzo ciekawą analizą, jak wyglądają poszczególne zwroty w poszczególnych miesiącach dla Bitcoina od właściwie początków jego istnienia. I zauważcie, że kwiecień tutaj i maj są to dwa miesiące, które praktycznie są najlepsze historycznie dla Bitcoina, pomijając czasy bessy, chociaż tutaj i tylko i tak mieliśmy minus 6, minus 4 i minus 1%. Jednak pytanie jest, dlaczego marzec niekoniecznie jest takim dobrym miesiącem, a kwiecień już jest? Odpowiedź jest tak naprawdę bardzo złożona, jednak jednym z powodów jest to, że bardzo duże fundusze hedgingowe czy fundusze emerytalne muszą spowiadać się ze swoich zakupów, ze swoich inwestycji co 3 miesiące. I w momencie, kiedy ich portfel nie radzi sobie zbyt dobrze, na koniec tego okresu, na koniec każdego kwartału pozbywają się tych najbardziej ryzykownych aktywów. A jak wiecie, takimi aktywami zdecydowanie są kryptowaluty, więc w marcu się wyprzedają, następnie w kwietniu te kryptowaluty są bardzo często odkupowane. Jest to oczywiście tylko jeden z powodów, nie bezpośredni, to jednak zdecydowanie widzimy, że ten tutaj wzór nam się powtarza. Następnie jednak zauważcie, że ogólnie większość rynku podczas wiosny ma się po prostu dobrze, dlatego też w czerwcu nie jest to już case'em, ponieważ jest takie nawet przysłowie na rynkach tradycyjnych: sell in May and go away. Dlaczego? Ponieważ właśnie w okresie wiosennym rynki radzą sobie zazwyczaj bardzo, bardzo dobrze i w okresie letnim mamy swojego rodzaju stagnację. I co także potwierdza nam ta tutaj tabelka. Bardzo ciekawe, moim zdaniem w tym wypadku historia ma prawo się tutaj powtórzyć. Jednak póki co, jeżeli mówimy o kolejnych wzrostach, fajnie byłoby widzieć w kwietniu zdecydowanie zwiększający się wolumen na Bitcoinie, ponieważ pomimo tego, że mamy tutaj wzrosty, to jednak zauważcie, że tutaj ten trend wolumenu jest cały czas zdecydowanie spadkowy, więc fajnie byłoby zobaczyć ten wolumen tutaj na początku kwietnia, że wychodzimy z tego trendu spadkowego, co oczywiście by nam tylko potwierdziło, że kolejne miesiące dla Bitcoina szykują się dość ciekawie. Póki co jednak myślę dość ciekawa wskazówka. Oczywiście, jeżeli interesują Was takie ciekawostki i nie tylko, to zapraszam Was na mojego Twittera, ponieważ tutaj cały czas dodaję najciekawsze informacje z rynku i tym samym najciekawsze zajawki, które także mogą Was zainteresować. I kolejnym takim wykresem jest ten wykres, który pokazuje nam bardzo fajnie, w jaki sposób cykliczność Bitcoina się tutaj nam potwierdza. Zauważcie, że mamy tutaj podzielony wykres na cztery epoki. Epoka pierwsza jest to epoka przed pierwszym halvingiem. Następnie te czerwone linie pionowe pokazują nam momenty, w których mamy kolejny halving Bitcoina i oczywiście tutaj mamy wykres, który pokazuje nam zachowanie się ceny. Następnie zauważcie, że każdy tutaj kolejny poziom ceny jest dwudziestokrotnie większy od poprzedniego. I tutaj dodając ten post na Twitterze, sporo osób mówi, że tutaj te ceny są naciągane. One nie są naciągane, po prostu ten wykres to zakłada, czyli mówimy o dwudziestokrotności poprzedniego okresu. I co ciekawe, zauważcie, czy waszym zdaniem nie jest to ciekawe, jak podobnie wyglądają te wykresy, czyli mamy hossę, mamy bessę i następnie przed halvingiem pierwsze wzrosty. Następnie znowu po halvingu wzrosty, bessa i do halvingu kolejne wzrosty. Jak waszym zdaniem może wyglądać ten wykres? I oczywiście na obecną chwilę sam nie spodziewam się targetu 400 tysięcy dolarów za sztukę, to jednak uważam, że wygląd tego wykresu będzie po prostu bardzo, bardzo podobny. Pytanie jest jednak, czy dojdziemy tutaj do tego momentu i następnie zaczniemy tutaj korektę bessę i przed halvingiem kolejne wzrosty w górę, czy dojdziemy nieco wyżej. To jednak, jeżeli coś wygląda jak kaczka, chodzi jak kaczka, kwacze jak kaczka, to prawdopodobnie jest to kaczka. Więc tak samo na tym wykresie, jeżeli widzimy, że coś trzy razy z rzędu się powtarza i zdecydowanie biorąc pod uwagę charakterystykę Bitcoina i jego cykliczność, po prostu prawdopodobieństwo, że ten wykres będzie wyglądał bardzo podobnie, jest tutaj moim zdaniem bardzo, bardzo duże. Jednak oczywiście daj znać, co ty na ten temat myślisz. Szybkie dane z rynku, które mogą potwierdzać, że wciąż Bitcoin tak naprawdę może dopiero się rozkręcać. Przede wszystkim musisz wiedzieć, że aż 3/4 wszystkich bitcoinów cyrkulujących dzisiaj na rynku są to bitcoiny, które nie były ruszone powyżej ceny 10 800 dolarów. Co to oznacza? Że aż 3/4 bitcoinów są przechowywane przez osoby, które myślą o bitcoinie długoterminowo i na obecną chwilę te bitcoiny zmieniały swoje ręce właśnie przed cenami 10 800 dolarów. Moim zdaniem bardzo ciekawy tip pokazujący nam, ile mocnych rąk wciąż mamy na rynku, ponieważ nawet te wzrosty do 50-60 tysięcy dolarów nie sprawiają, że te bitcoiny z tych kont znikają. Mało tego, to chociażby czym dzieliłem się z Wami w ostatnim materiale, jeżeli chodzi o Whale Map, widzimy wyraźnie, że te portfele, które kupowały za 30 tysięcy, 40 tysięcy, 50 tysięcy, wciąż kupują bitcoina i dokładają do swoich puli. Moim zdaniem znak pozytywny. Dodatkowo, jeżeli spojrzymy na kilka indykatorów od Glassnode, chociażby na MVRV Z-Score, widzimy coś bardzo ciekawego, ponieważ dzisiaj wiele indykatorów nam, można powiedzieć, się tymczasowo resetuje, ponieważ cały czas, kiedy mamy korektę, oczywiście szukamy tutaj dla siebie potencjalnego dołku, co oczywiście może nam sugerować o zakończeniu takiej korekty. I tak samo było w przypadku tutaj, w przypadku MVRV Score i teraz także zauważcie, że mamy kolejne ciekawe potwierdzenie tego, że najprawdopodobniej tutaj był dołek bitcoina. Natomiast jeżeli przejdziemy na kolejne wykresy, chociażby na XOPR, możemy tutaj zauważyć sytuację bardzo podobną. Mamy dojście, co prawda nie doszliśmy, nie zresetowaliśmy się tutaj do zera, co oczywiście oznacza, że tutaj większość traderów nie jest zainteresowana sprzedażą swoich bitcoinów ze stratą, albo chociażby tutaj z małym zyskiem. I tutaj także wielokrotnie, zauważcie, mamy swojego rodzaju wsparcie, które potwierdza nam, że tutaj ten moment jest okresem akumulacji bitcoina przez inwestorów na rynku. I kolejny wykres, czyli Nupl Chart, który pokazuje nam sentyment na rynku. I za każdym razem, kiedy przebijamy 0,75%, może tutaj weźmy sobie to wyłączmy to narzędzie i następnie zobaczmy, jak to wyglądało poprzednio. Zauważcie, że za każdym razem, kiedy wchodziliśmy w stan euforii, było to zakończenie się hossy. Na ten moment oczywiście mamy sytuację bez precedensu, ponieważ teraz bitcoiny z giełdy cały czas znikają, tak samo jak Ether, do czego za chwilę przejdziemy. To jednak cały czas trzymamy się nie tylko poniżej tego poziomu, to na obecną chwilę także ponownie tutaj nam się tutaj ten wykres zresetował, więc ponownie mamy tu kolejne potwierdzenie na potencjalne dalsze wzrosty. Oczywiście nie jest powiedziane, że tutaj to się wydarzy na 100%, to jednak cały czas mam nadzieję, że zdajesz sobie sprawę, że mówimy tutaj o pewnym prawdopodobieństwie i po prostu staramy się złożyć te wszystkie puzelki do kupy. I tutaj zanim przejdziemy do kolejnego wykresu od CryptoQuant, czasami tutaj zadawaliście pytanie w komentarzach, jak nazywa się to narzędzie, którym rysuję. Jest to Paint on Tap Tool, myślnik Page Marker. Mam nadzieję, że będzie dla Was to pomocne. Jest to oczywiście rozszerzenie Google Chrome. Spójrzmy jednak na wykres Spot Exchanges Net Flow, który pokazuje nam, ile bitcoinów wpływa i wypływa z giełd spot na rynku kryptowalut. I tu możemy zauważyć, że ponownie na tych właśnie korektach, którą mieliśmy wcześniej, którą mamy teraz, widzieliśmy bardzo duże wypływy. Więc ponownie, jeżeli chodzi o odkupowanie korekt i kumulowanie bitcoina, ponieważ tutaj oczywiście mówimy o zakupie kryptowalut na giełdach spot i następnie wypłacenia tych kryptowalut na swój własny portfel sprzętowy, na portfel zewnętrzny. Jeżeli jeszcze takiego portfela dla siebie nie macie, zachęcam Was do tego, abyście obejrzeli Ten materiał, gdzie omawiam Ledgera Nano X, w którym tłumaczę od A do Z, dlaczego taki portfel warto mieć i tłumaczę wszystko od A do Z, w jaki sposób takie urządzenie skonfigurować i w jaki sposób używać tego urządzenia bezpiecznie. Póki co zauważcie, nie mamy tutaj kolejnych takich wpływów dużych na giełdy, które mogą nam sugerować zakończenie się tych mikrocykli wzrostowych, w których cały czas Bitcoin co chwila się znajduje. Kolejny wykres, który także to potwierdza, jest to wykres z Coinbase, który pokazuje nam także net flow tutaj Bitcoina. I tutaj co ciekawe jednak na Coinbase, ponieważ nie wiem, czy zdajesz sobie sprawę, Coinbase oczywiście stoi i wspiera USDC, czyli USD Coina, który jest w pełni w 100% uregulowany, co oznacza, że przez Coinbase'a wchodzi na rynek bardzo dużo instytucji, chociażby takich jak Tesla. To zauważcie, że tutaj te momenty, w których teraz jesteśmy, te korekty, które teraz się tutaj tworzą, wcale nie odstraszają inwestorów. Wręcz przeciwnie, nie widzieliśmy czegoś takiego przez ostatni właściwie rok. Jednak dzisiaj, pomimo tego, że jesteśmy tak teoretycznie wysoko z cenami bitcoina, nie odstrasza to inwestorów instytucjonalnych i widzimy zdecydowanie, że na tym rynku coraz więcej osób kupuje i wypłaca na portfele zewnętrzne. Więc co to waszym zdaniem może tutaj oznaczać? Przejdźmy do bardzo pozytywnych informacji, jeżeli chodzi o Ethera, ponieważ Visa zrobiła pierwszą testową transakcję właśnie przez sieć Ethereum na USD Coinie, czyli na USDC. I co? I okazuje się, że Visa już niedługo będzie wspierać płatności kryptowalutami na obecną chwilę przez USD Coina. Jednak oczywiście nie jest to jakaś super pozytywna informacja dla całego rynku kryptowalut, to jednak z punktu widzenia adopcji jest to zdecydowanie gigantyczny krok. Z drugiej jednak strony Visa wybrała sieć Ethereum i pomimo tego, że na obecną chwilę jeszcze sieć Ethereum nie jest może super najbardziej efektywną siecią, to wciąż z powodu właśnie swojej wielkości i tym samym z powodu tej jej bezpieczeństwa, to właśnie ona została wybrana. Więc tym bardziej, jeżeli pomyślicie, co może czekać Ethereum, kiedy wejdziemy na Ethereum 2.0, moim zdaniem odpowiedź jest tutaj bardzo, bardzo prosta. Jednak zauważcie, co się wydarzyło na Coinbase, jeżeli chodzi o zakupy Ethera. Ponownie coś, czego nie doświadczyliśmy jeszcze w przeszłości. Mieliśmy tutaj kilka kumulacji Ethera w przeszłości, natomiast teraz, pomimo tego, że jesteśmy bardzo blisko poprzedniego ATH, to właśnie teraz z giełdy Coinbase zostało wypłacone 400 tysięcy Etherów w ciągu zaledwie jednego dnia. Dobre czy dobre. Więc tym bardziej, jeżeli mielibyśmy tutaj wspomóc naszą analizę techniczną właśnie tym wykresem, moim zdaniem ta podpowiedź jest bardzo prosta, ponieważ zauważcie, na tym dokładnie dołku mamy największą ilość wypłaconych Etherów. Oczywiście cena zaczyna nam tutaj pomału iść w górę. Pytanie jest jednak, czy faktycznie wybronimy tutaj te poziomy w okolicach 1950-2000 dolarów. Jestem mega, mega ciekaw, jednak póki co ta formacja bardzo często jest formacją na dalsze wzrost. Kolejna informacja, którą mam nadzieję, że sprawdzacie dla siebie każdego jednego dnia, jest to Daily On-Chain Exchange Flow, gdzie monitorowane jest, ile bitcoinów na giełdy wpływa i ile bitcoinów i także etherów z giełd wypływa. I wciąż zauważcie, kryzys płynności na bitcoinie się pogłębia. I także o kryzysie płynności rozmawialiśmy dużo głębiej w ostatnim materiale, więc także zachęcam Ciebie, abyś ten materiał później dla siebie obejrzał. I wciąż zauważcie, że oczywiście są osoby, które wpłacają bitcoiny na giełdy, to jednak wypłacanych z giełd jest dużo, dużo więcej. Co to nam mówi? Że wciąż popyt oczywiście rośnie. I tak samo w przypadku Ethera, nie są to być może zbyt duże kwoty, to jednak wciąż zdecydowanie są to znaki pozytywne. I oczywiście, jeżeli to wszystko mielibyśmy dzisiaj jeszcze domknąć, potrzebujemy spojrzeć na ogólną sytuację geopolityczną. I tutaj ostatnio rozmawialiśmy o tym, w jaki sposób stimulusy mogą wpłynąć na rynek kryptowalut i moim zdaniem właśnie teraz doświadczamy tego, w jaki sposób stimulusy są inwestowane w kryptowaluty, ponieważ widzimy bardzo dużo ciekawych wzrostów nie tylko na Bitcoinie, ale także, a może nawet przede wszystkim na altcoinów, więc zdecydowanie widzimy, że tutaj stimulusy co nieco pomagają. To jednak weź pod uwagę, że te stimulusy wciąż docierają do swoich odbiorców. Mało tego, wujek Joe wymyślił tuż po tym, jak zdecydowali rozdać 1,9 miliarda dolarów za free, uznał, że kolejne 3 biliony by się tutaj przydały, żeby wesprzeć gospodarkę amerykańską. I teraz cały czas tutaj chciałem po prostu pokazać Ci pewną perspektywę, tak? Po prostu, żebyś miał świadomość, gdzie się dzisiaj znajdujemy, ponieważ kapitalizacja rynkowa całego rynku kryptowalut jest mniejsza niż ten poprzedni stimulus na 1,9 biliona, ponieważ wynosi niecałe 1,9 biliona, a teraz wujek Joe planuje tutaj wrzucić kolejne 3 biliony do systemu i mówimy tutaj tylko i wyłącznie o samych Stanach Zjednoczonych. Co Twoim zdaniem może się wydarzyć z ceną bitcoina, zwłaszcza jeżeli widzimy bezpośrednią korelację pomiędzy ilością środka pieniężnego, a tak dużymi, dynamicznymi wzrostami na rynkach kryptowalut? Oczywiście odpowiedź na to pytanie zostawiam do własnych przemyśleń. Jeżeli jesteś nowy na rynku kryptowalut i chciałbyś ominąć najczęściej popełniane błędy na tym rynku i tym samym przestać tracić swoje kryptowaluty, tutaj teraz znajdziesz materiał, gdzie dzielę się swoimi 8 największymi błędami, które kosztowały mnie mnóstwo pieniędzy i mam nadzieję, że ustrzeżesz się dzięki temu przed stratą twoich. Natomiast najnowsze wideo na moim kanale znajdziesz teraz tutaj. Dzięki za Twoją uwagę, trzymaj się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!